Hej, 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 wam wszystkim serdecznie. Witamy was na kanale Szeregowy Wujo. Na samym początku zapraszam do subskrypcji, komentarzyka, jeżeli film się podobał, łapkowania, jeżeli wam też się film spodobał, a jeżeli nie, to też zapraszam. Oczywiście zapraszam też na wejście na D C. Jest tam jakaś ekipa. Dobra, jak dzisiaj widać w tle okręt. To dzisiaj o czym porozmawiamy? O marynarce wojennej, ale tylko o ludziach, którzy stacjonują na okrętach. Bo przecież wiadomo, nie będziemy rozmawiać przecież o wszystkich rzeczach, nie? Dobra, wylądujemy i zaczynamy nasz materiał. Służba na okrętach jest bardzo trudną dziedziną, można powiedzieć, bardzo trudną psychicznie i fizycznie. Dlaczego? Może trochę z innej beczki zaczniemy? Dobra, nie będzie tak. Życie na okrętach jest bardzo specyficznym życiem i to nie jest takie hop, siup i tym bardziej podobne. To trzeba lubić. Dlaczego? Z takich ciekawostek musicie się przyzwyczaić do tego, do, że jeśli będziecie pływać na większych okrętach lub mniejszych okrętach, występuje taka zwane czy mniej zwane kołysanie. O co chodzi? Dzisiaj teraz tak nie ma, jest spokojne, jak to się mówi, tafla wody. Ale jeżeli jest sztorm, tym bardziej podobne, można powiedzieć, że jak się kładziecie do wyro, to nie czujecie go. <laughs> Przy mniejszych okrętach. A oczywiście rozpisuję, o co mi chodzi. Przy sztormie jak jest, odrywacie się od puły i ponownie się wbijacie. Lewo, prawo, do góry. Nie czujecie, że w ogóle życie, bo jest taki jest przechył i ponownie się maksymalnie wbijacie w łóżko. Trzeba lubić. Nie można mieć, jak to się mówi, bum. I tutaj mi znów zaraz też mi oskarży, o, znów jest nieprzygotowany jesteś, znów mówisz, że spontana, o, materiał nieprzygotowany. Tak. Bo to jest czysty, jak to się mówi, spontan. Ech. Trzeba wiedzieć o tym, że trzeba to lubić. Jeżeli podczas sztormu masz jakieś tam choroby lokacyjne, czy ewentualnie zaburzony błędnik, no to niestety będziecie często widzieć, jak to się mówi, <laughs> za burtę lub ewentualnie w kibelku, czy tym bardziej podobne. Bo niestety takie choroby łapią przynajmniej osiemdziesiąt procent czy dziewięćdziesiąt procent załogi. To jest nieuniknione podczas sztormów, tym bardziej podobne.
Praca w marynarce wojennej z naszej perspektywy polecam dla tych, którzy są samotni. Dlaczego? Bo oczywiście są okręty, które wypływają, załóżmy, na dwa dni, tydzień, raz na trzy miesiące, cztery miesiące. Ale też są okręty, które wypływają na pół roku, wracają, stacjonują ponownie dwa, dwa miesiące, dwa miesiące stacjonują w porcie i ponownie wypływają na większe czy mniejsze manewry, czy ewentualnie jakieś pomoc, czy to jest tym bardziej podobne. Bo niestety nasza marynarka też udział, chociaż takie mamy, takie nie mamy zbyt dużo ładnych i dużo okrętów. Ale są takie sytuacje. Są okręty, które praktycznie w ogóle nie wypływają z portu. Takie na przykład jak holowniki czy kutry. Biorą, tylko biorą udział w, jak to się mówi, w rejonie swojego portu lub ewentualnie innym porcie, jeśli mają jakieś zadania, ćwiczenia są, czy ewentualnie komuś tam pomagają. Są oczywiście takie okręty jak większe okręty, nie wiem, niech będą patrolowce, szkoleniówki, yy, czy no niszczycieli, nie niszczycieli to za bardzo nie mamy, tak? Trałowce, desanty. Stacjonują, jak wiadomo, jak to powiedziałem, tak, wypływają na dwa trzy miesiące poza, poza macierzystą jednostkę i stacjonują. Więc to też, jeżeli macie żonę, dziewczynę, no nie polecam, ponieważ to życie marynarza, jak same pogłoski idą, jest ciężkie. Nie jest takie łatwe, miłe, sympatycznie. Miałem materiały filmowe, których wam chciałem przygotować, ale wam nie pokażę. Ale to nie jest do tego sens. Jak na przykład niebezpieczna praca jest przy cumach, tak? Czy innych <clears throat> rzeczach. Ale dobra, to jest nieważne. Um, I to jest na tym mogłem zakończyć, tak? Co się robi na okręcie? Bo dlatego odpisuję dzisiaj taki filmiczek jest o marynarce wojennej, bo jeden z widzów poprosił mnie, stwierdziłem, no dobra, dobry temacik na środowy film, mogę ogadać, chociaż chciałem mówić o lotnictwie, ale tak zeszliśmy tematu. Praca na... jest, żeby wam nie skłamać, nie chcę wam mówić, jest chyba trzynaście funkcji czy dwanaście, którzy, które marynarz, tak można powiedzieć, ma funkcję na okręcie. Więcej nie ma. Oczywiście nie mówię tutaj o, nie wiem, dowódcy, czy tam, nie wiem, o innych rzeczach. Mówię o szeregowych, oczywiście zawsze mówimy o szeregowych, których chcą dostać się na wyspę. Ale nie mówię też o uzbrojeniu, czy tam szósty dział, czyli siłownia, czy ten motorzysta, tak? I tym bardziej podobne, czy nawet dwunasty chyba to jest drużyna płysłańska, ale to już nie pamiętam, to już stare czasy. Mogę sobie przygotować oczywiście tabelę i wam wszystko opowiedzieć, ale czy to jest z sercem powiadane i z tym, co ja odczuwam?
Każda etat jest bardzo wiążący, tak? Trochę sobie powiadamy sobie, nie wiem, o co się robi. Zazwyczaj się konserwuje sprzęt, bo niestety nasze zasolenie wód, tym bardziej podobne, jest mordercze. Jeżeli na przykład działają okręty poza macierzystą jednostką i są okręty, które praktycznie co miesiąc jest malowane. Wyobraźcie sobie, że taki okręt się maluje co miesiąc. Tak, są takie sytuacje. Są takie sytuacje, jak kiedy wam opowiadałem na live'ie, że tydzień przed trafieniem przed stocznią, czyli piaskowaniem, czyli tym bardziej podobne, czyszczeniem okrętu i innych rzeczy, okręt został pomalowany, czyli w poniedziałek czy we wtorek został pomalowany cały okręt, a w piątek została, czy tam następnego poniedziałku, została farba zerwana do konserwacji kadłuba. Teraz pytanie, gdzie jest sens i logika? Właśnie nie ma. I tym będziecie się właśnie zajmować w marynarce wojennej. Są oczywiście zadania, na przykład, e, jeżeli jesteście z szóstego działu i jesteście na wypłynięcie w morzu, waszym głównym zadaniem jest walka o żywotność. Dokładnie to chyba źle powiedziałem, ale chodzi mi siłownia. Siłownia to nie znaczy mi miejsce, gdzie się trenuje. Siłownia, ile można powiedzieć, są tam wszystkie, tak na polski chłopski rozum, wszystkie maszyny, czyli na przykład agregaty, silniki i tym można powiedzieć pomieszczenie techniczne, ono można tak powiedzieć. One było bardziej sprecyzowane, ale to tak, żeby było o co chodzi. I praktycznie są tam warte służby przy pilnowaniu agregatów, silnika, pomp, innych rzeczy. Bo oczywiście podczas takiego ładnego pogody jak dzisiaj, to praktycznie nie ma co pilnować, ale podczas sztormu na przykład agregat, przy mniejszych okrętach oczywiście mówię, potrafi się zapowietrznić. Do jego sytuacji dochodzi? No to myślę, że jeżeli też będzie jakiś komentarzik, bo napiszę, żebym więcej o tym opisał, to opowiem bardziej szczegółowo. Wiadomo, bo tutaj takie życie. To trzeba pilnować. W jaki sposób? No to też odpowiem w innym może filmiczku. Są, jak powiedziałem, konserwacja na przykład, tak? Jeżeli na przykład jest, jak to się mówi, e, okręt uzbrojony, chociaż mamy, nie mamy dużo okrętów uzbrojonych, trzeba konserwować to. Często malowanie, na przykład na radiu, osoba na przykład praktycznie nic nie ma, tak, z radia. Ale są też, ale z nawigacji, proszę bardzo. Tak, osoba, która wypływa, załóżmy, i jest, już nie pamiętam, który to jest dział, chyba pierwszy, czy drugi, czy trzeci, nie pamiętam, pierwszy chyba to łączność, chyba nie pierwszy chyba dział. Nie, to nie jest uzbrojenie? Nieważne.
Za pomocą dowódcy okrętu steruje takim okręcikiem. I tutaj niestety jest, jak można powiedzieć, tak, załóżmy cztery godziny jedna osoba i następna osoba, twój zmiennik lub z innego działu, czyli z drugiej zmiany, wchodzi znów na cztery godziny. I za pomocą nam dowódcy kierujecie okrętem, czyli wykonujecie jego polecenia i sterujecie okrętem. Załóżmy od radia na przykład ma, jeżeli jest, jak jesteście w morzu, pilnuje radia i słucha komunikatów, które są prowadzone albo do was, albo do innych okrętów. Dział szósty opowiadałem już na przykład, jest pilnowanie siłowni, żeby okręt był cały czas sprawny, bo są sytuacje, które na przykład em, miałem taki przykład o, na okręcie, gdzie zabrakło, jak to się mówi, prądu na okręcie, bo się agregat wyłączył i była walka o żywotność, bo statek był w ruchu, a nie było ani zasilania, ani manewrości, ani nic. Oczywiście są, jak to się mówi, manualne sposoby, żeby prowadzić takiego okręcika, czy mniejszy, czy większy. Tak zwane mechaniczne, nie elektryczne, jak to można powiedzieć. I da się, ale no niestety to ludzie muszą wiedzieć. Przeważnie ich wiedza jest dosyć mała i to osoby specjalistyczne, które znają się na okrętach, danym tym okręcie, wiedzą. A tak naprawdę czasami macie takie sytuacje, że osoba, która całkowicie się nie zajmowała okrętem, czy z innego działu, idzie do waszego działu jako waszego przełożonego i tak naprawdę wydaje się alfa i omega. Kiedy wy w osiemdziesiąt procent znacie okręt. Są takie przypadki. Są przypadki, że na przykład, no, dobra, nieważne, to na przykład o kucharzu pogadamy. Co robi kucharz? Fajna fucha. Okręty, osoby, które są za-, zaopatrzone, może ewentualnie stacjonują na okrętach, mają żywienie w gratisie, czyli na okręcie. Oczywiście tutaj wiadomo. Przychodzi, załóżmy, kucharz o godzinie szóstej, robi ko-, obiad, znaczy śniadanko dla załogi, która przyjdzie załóżmy o siódmej lub siódma trzydzieści, to zależy o jakiej, można powiedzieć, na jakiej jednostce stacjonujecie, na jakiej wyspie. Później robi oczywiście, bierze, podaje, zmywa, robi obiadzik o dwunastej, przeważnie jest o dwunastej obiadzik, jak praktycznie w większych jednostkach. I później o czternastej idzie do domu. Taka z ciekawostek, jeżeli jesteście w, na morzu, kucharz nie ma limitów wody, tak zwanych. Bo oczywiście każdy większy lub mniejszy okręt ma swoją żywotność na, jak to ja mówię, żywotność na wodzie. Czyli ile może stacjonować poza jednostką, poza, jak to się mówi, poza macierzystą jednostką lub inną, czyli na wodzie.
Tak, załóżmy, że to jest od, załóżmy, siedmiu dni do trzech miesięcy. Może stacjonować na wodzie, nie wpływając do portu. Zacząć z zapasów jedzenia, zapasów wody, zapasów paliwa, olejów i tym bardziej podobne. Bo oczywiście to są takie zapasy, bo trzeba mieć. A to wszystko znajduje się w siłowni, oczywiście oprócz jedzenia. <laughs> Ja tutaj nie powiadam o ludziach, którzy są marynarzami, a stacjonują na lądzie. Bo są takie marynarze, takie funkcje. Dodatki marynarze są bardzo fajne, miłe i sympatyczne. Tym trzy lata służycie na okrętach, to dostajecie podwyżkę. Podwyżkę na temat okrętu. Tak samo tutaj jeszcze temat jest sporny, bo teraz się przepisy zmieniły na niekorzyść marynarzy, którzy w tym roku, czy na temat już w dwa tysiące którymś roku przyszli do te, że praktycznie co trzy lata, żeby dostać morskie, muszą tam dostać, znaczy dostać procent, muszą trzy lata wypływać bezpośrednio w, jak to się mówi, w życiu. Kiedyś to było co rok, ale to jest stare zasady, czyli na przykład wypływałeś na, na okręcie i załóżmy roczek, dostałeś w przybliżeniu od procenta do dwóch procent do emerytury. Oczywiście. Oczywiście nie mówię o szkodliwym, nie mówię tutaj temu, temat szkodliwego to jest temat sporny. Teraz prowadzili, taka ciekawostek, co trzy lata, z tego co ja pamiętam. Może to, może są informacje stare, więc tutaj bardzo przepraszam, ale nie sądzę. Trzy lata musisz wypływać, żeby dostać jeden procent. Lub tam dwa, zależy, wszystko zależy, na jakim okręcie stacjonujecie. Czy na przykład na podwodnym dostajecie na przykład dwa procent, ale na przykład, jak powiedziałem, kutry, holowniki, nie wiem, inne okręty, mniejsze, dostajecie jeden procent. Są dziś takie, które są półtora, ale to już nieważne. Życie. Życie niby na okręcie jest w pustce. Wszyscy, nie ma tutaj miejsca, nie ma tutaj na wygody, wszystko jest zmolizowane. Tak? Jest jak najbardziej, ym, tu i tak jest porządek. Zazwyczaj to są jeszcze cumy, na przykład tutaj na burcie, na dziobie, przepraszam, bo to nie jest ten płyt burta. Tak? I tak wędrujecie. O, mój śmigłowiec. Porządki, konserwacja, malowanie. Niby wszystko się fajnie układa, bo to jest przepiękny okręt, ale są takie naprawdę, tutaj cuma, tutaj jakiś klucz, chociaż nie powinien się znajdować. Bulaje są oczywiście. Bulaj to jest takie, można powiedzieć, taki ciekawostek, okienko w wodzie. Jak na przykład tutaj, okno można powiedzieć bardziej niż.
Dobra, trochę, trochę skumam, ale dobra. Mam oczywiście kilka filmiczków na łajbach, żaglówkach, na ten, ale wam tego nie pokażę, bo to jest inny sens. Jedynym takimi plusami na życie jest, jak wychodzisz na burtę, sobie zapalić papierosa, patrzysz się, a tutaj dookoła woda. Nie można mieć lęku do wody żywo, bo niestety tak naprawdę wy nie bierzecie sobie pod uwagę, jaki to jest potężny żywioł. To jest naprawdę... Uświadomicie sobie dopiero wtedy, wtedy, jak będziecie stacjonować na okrętach. Bo nieraz były żywot... walka o żywotność, nieraz zastanawiacie się, zastanawiał się, co będzie, jeżeli był pożar, bo nie tyle sytuacje były pożar, tylko oczywiście są kamuflowane. Ale załóżmy, że musicie yy, wyskoczyć. Oczywiście takie to są, jak też mi zarzuci, ale są przecież szalupy ratunkowe, o, o, o. Ale tak naprawdę te szalupy nie zawsze są dla wszystkich. Na limit żołnierzy. Niby jest tam zawyżona, tak, bo jest konserwacja, ale naprawdę y, to robi już żołnierze, którzy na przykład muszą co roku konserwować to. Chodzi mi na przykład zdjąć z pokładu, y, zawieźć gdzie trzeba, oczywiście specjalistyczne firmy zajmują się, bo tak naprawdę załoga nie zajmuje się konserwacją, znaczy konserwacją zajmuje się, ale nie, na, nie zajmuje się naprawianiem, bo mają zakaz naprawiania. To jest właśnie najciekawsze, bo kiedyś dostałem pytanie z członka rodziny, jak to się ma powiedzieć, co jeżeli wam okręt wysiądnie na środku wody? A ja mówię, nic. Nie możemy naprawić, bo wszystko zajmuje serwis. Oczywiście, że to jest mała naprawa, możemy. Oczywiście. Ale zawyżnie jest tak. Ps, ps, Houston, Houston, Mayday, yy, nie mamy sterowności, proszę o holownik przeprowadzić nam, żeby mogliśmy wrócić do portu. Ps, ps. I przepływa taki mały holowniczek, przepływa, przepływa, jedzie, podpina się i zaprowadza z lotem. Bo taka jest prawda. Później przyjedziecie do portu, serwis przyjeżdża, naprawia i panowie też się zdolni. Tak, taka jest prawda, bo żołnierze nie mogą naprawiać, bo nie mają uprawnień. To jest właśnie najlepsze. Więc wtedy macie walkę o żywotność, bo woda się kończy, wódka się kończy. <laughs> I tak żyjecie. Można było o marynarce wojennej naprawdę kilka historii powiedzieć, ale niestety czas leci, żeby nie było zbyt długi film, ani zbyt krótki. Jakieś akcje? No były akcje, były ćwiczenia są, manewry są. Ale to wszystko jest naprawdę niebezpieczne, a podczas sztormu przy małych okrętach no naprawdę jest bardzo niebezpieczne, by wyjść na pokład i załóżmy sobie żygnąć papierosa, czy tam bardziej podobne.
Dobra. Ja bym jeszcze mógł powiedzieć, ale tym słodkim akcentem, jak już macham rączką, żegnam się z wami, dziękuję, zapraszam do D C, live'y. Na live'ach więcej opowiadam, więcej historyjek jest. Czasami są nudne, to wiadomo, ale nie zawsze można gadać o tym, bo człowiek chce pogadać się i pośmiać. W końcu ma być rodziną. Zapraszam na D C, zapraszam do łapkowania, powiększania zasięgów, bo w końcu na tym wszystkim zależy, żeby nas było więcej. Tym więcej, tutaj na przykład ten wywiad był, jak kiedyś był w gratisie, czy na w poniedziałek, czy w filmu Ekstra, wywiad z żołnierzem. Bo ludzie, którzy zajmują się wojskiem, też mnie oglądają. I przydzielają mi prawdy. Dobra, trzymajcie się. Dziękuję jeszcze raz wam wszystkim za aktywność i bycie do końca filmiczku. Pamiętamy hashtag wojsko, żeby powiększyć chociaż te zasięgi. I dziękuję, trzymajcie się. Do zobaczenia następnym razem, czyli do piątku. Hej, trzymajcie się.